Witam w Klubie Zdrowego Stylu Życia, Piotr Kiewra. Tym razem ze swojego ogrodu chciałbym Cię zaprosić na kilka tatrzańskich ścieżek. Jeżeli je polubisz, być może będzie to świetnym pretekstem do tego, by zadbać o swoją sprawność, by systematycznie uprawiać ruch. Zapraszam zatem. Iwaniacka Przełęcz. Droga między Kościeliską a Chochołowską. Między szczytami Kominiarskim Wierchem i Ornakiem. Ornaka nie widać. Wchodzimy na Ornak. Przed chwilą wyszliśmy z lasu. Ostatnie świerki. Wchodzimy w kosodrzewinę. Czyli tutaj jesteśmy na granicy między piętrami roślinnymi. Wokół nas tatrzańskie szczyty Tatr Zachodnich. No, widać, czym się różnią od Tatr Wysokich. No, przede wszystkim materiałem, czyli ta biel skał świadczy o tym, że to są skały wapienne, a z kolei zaokrąglone wierzchołki, że ten materiał wapienny jest bardziej kruchy, w związku z tym szybciej wietrzeją i góry nabierają innego kształtu. Czas po prostu je szybciej niszczy. O, kilka dolinek. A ta akurat, na którą patrzymy w kształcie litery V, czyli wniosek stąd, że to lodowiec tu odgrywał swoją rolę. Piękna ścieżka. Pójdziemy dalej. Z Ornaku będą wspaniałe widoki na otoczenie i na Dolinę Kościeliską, i na Dolinę Chochołowską, i na całe Tatry Zachodnie. Ciemniak w chmurach.
To taki artykuł był wyborczy, chyba piętnaście czy dwadzieścia lat temu czytałem.
Ciemniak to nazwa szczytu.
To, to poświęcone było pół gazety.
Dolica Tomanowa.
Na tym, że to jest największy właśnie Zakopane, to jest chyba największa wylęgarnia.
Dolina Tomanowa.
Te parki wszystkie, które to były, to przez tych...
I w dole
I tak było kiedyś, jak się przyszło na tym, to leżeli, to widać było, że tu, tu na prawo.
Kościeliska. Podejście z Przełęczy Iwaniackiej na Ornak. I ścieżka dalej w górę. Jesteśmy w górnej części ścieżki na Ornak. To, co chciałem pokazać, cały czas pokazuję skały, smreki, a tutaj jagódki. Coś, co apetycznie wygląda, ale coś, czego nie możemy zjeść. Zostawiamy to naszym misiaczkom.
No tym dużym misiaczkom, niedźwiedziom, żeby sobie uzupełniły zapasy energii przed zimą. Będą tędy już niedługo przechodziły i zdobywają sobie sadełko. A my odwrotnie. My je tutaj gubimy. Proszę. Czym się różnimy od zwierząt? <laughs> One się tuczą na zimę, a my tu przyjeżdżamy schudnąć. Jesteśmy już prawie na Ornaku. Zatrzymałem się, żeby pokazać po raz pierwszy ukazującą się Dolinę Chochołowską. Tak. O, i dalsza ścieżka przez Kosówkę. To jest na Ornaku jego zaleta. Ornak jest pokryty albo takimi dużymi płatami kosówki, albo mniejszymi. O, za chwilę te mniejsze nam się tu wyłonią. O, proszę. O, jak to ładnie wygląda. Takie piegi. Ciemnozielone piegi na tle zielonej skóry Ornaku. Tak to wygląda. Panorama, Kominiarski Wierch. I wśród tej zieleni kosówek ludzie, turyści. Morze kosówek. Gdzieniegdzie płaty skał. Przyszedł człowiek i zniknął. <laughs> I ślad po nim zaginął. <laughs> Mówię, poszedł człowiek i ślad po nim zaginął.
No właśnie.
I nie ma człowieka. Ale super. Muszę sobie w ogrodzie takie założyć poletko kosówek. To jest moja ulubiona roślina. Jesteśmy na Ornaku. Ornak ma kilka wierzchołków. Ten dalej, taki skalisty, to jest, to są siwe skały. Główny, chyba najwyższy, najwyższy, tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem metrów. Wierzchołek Ornaku.
Z Ornaku piękne widoki na Tatry Zachodnie. Widać pi- dokładnie piętra roślinne. Widać kształt dolin. Po tym kształcie możemy powiedzieć, gdzie lodowiec swoje ślady zostawił. Tak, dalej, dalej, dalej Zakopane. Dzisiaj na Ornaku bez słońca.
Leżący we mgle.
Przynajmniej chwilowo. O, jeszcze raz.
Trzy dni No, z tego trzy dni albo we mgle szlakiem do szlaku papieskiego, albo w dół
Niestety w chmurach wołowiec. Także niewiele tam można zobaczyć.
A początkowy plan to mieliśmy tam wyżej Wołoską tamtą.
Kończysty wierch.
No tam, tak.
I w górze również w chmurach Starorobociański wierch.
Tak, tak, tak. To nie tam co widać w tym tylko tam dalej, tam dalej to jest. Podejść pod Wołowiec.
Tu najwyższy w tej polskiej części Tatr Zachodnich.
Tu, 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 tam we mgle, który jest tam daleko zakurzowania, leżą leżący. Leżą wtedy na końcu,
Tak, dwa tysiące sto siedemdziesiąt sześć metrów.
i na ostatnim wyszliśmy na kolana.
Z drugiej strony Bystra, najwyższy szczyt Tatr Zachodnich.
I teraz <laughs> po tych kamieniach.
W ogóle dwa tysiące dwieście czterdzieści osiem metrów. I tutaj błyszcz. Ciemniak i dalej czerwone wierchy. Ciemniak zasłania pozostałe. O, i widać kawałek Giewontu i jego krzyż. Pokażmy Giewont na zbliżeniu. O. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać, czy to będzie widoczne okiem kamery. Tak, ale tutaj gdybyśmy zjeżdżali z Ornaku prosto w dół tu między tymi płatami kosówki, to lekko w prawo natykamy się na taką plamkę ciemną wśród smreków. To jest staw. Smreczyński staw. Jedyne jezioro w Tatrach o charakterze nizinnym. Piękne miejsce.